Jezusa uczniem być, o wiecznym szczęściu śnić Ty możesz. W Jezusa szkole możesz cieszyć się, że życie z Bogiem naprawdę piękne jest. Być uczniem Jezusa. Pan Jezus zatrzymał się w Ewangelii Łukasza, czternasty rozdział, o tym czytamy, i spojrzał na grono, które szło za nim. Mnóstwo ludzi. I odezwał się do nich. Kto chce pójść za mną, musi zaprzeć się samego siebie, wyrzec się wszystkiego, co ma. Ja muszę być ważniejszy, mówi Pan Jezus, niż rodzina, niż ziemskie dobra i ważniejszy nawet niż własne życie. Bo kto miłuje swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie, znajdzie je. I z tych grono osób, grona osób, które szły za Jezusem, jesteśmy i my. Ziarno pszeniczne, jeżeli pozostaje gołym ziarnem, pozostaje tak długo, dopóki nie zostanie włożone do wilgotnej ziemi i wtedy tam umrze i wyda plon trzydzieści, sześćdziesiąt, stokroć. Czy jestem gotowy powiedzieć: Ojcze Niebiański, Ty dałeś to, co miałeś najdroższe, Pana Jezusa, swojego Syna, dla mojego ratunku, dla mojego zbawienia. A teraz ja oddaję siebie, niech będzie Twoja wola. Chcę być tym ziarnem, które Ty wkładasz do ziemi, aby wydało. Wydało to ziarno plon, abym wydał plon trzydzieści, sześćdziesiąt lub stokroć. Jestem do Twojej dyspozycji, jak powiedział Izajasz w szóstym rozdziale. Panie, oto jestem, poślij mnie. Jeżeli jest coś, co jest nieczyste, to dotknij, oczyść proszę, abym był Twoim narzędziem.
I jest to największy przywilej i łaska być Bożym narzędziem do dyspozycji naszego Pana, do dyspozycji naszego Boga. Oto jestem, Panie, poślij mnie. Tak jak Ty przyszedłeś na ziemię i przyjąłeś postać sługi i niewolnika i służyłeś, tak chcę wejść w Twoje ślady i naśladować Ciebie. Ojcze Niebiański, dziękujemy Ci z całego serca za Pana Jezusa Chrystusa, który jest sprawcą i dokończycielem naszej wiary. Błogosław, Panie, wszystkich Twoich naśladowców, którzy teraz wołają: oto jestem, poślij mnie. Amen.